Co będziemy, chłopaki, robić? Będziemy się bawić? Tak, siad, Vito. Lemi, pięknie. Lemi gotowy? Lemiś? Tu jest. Gdzie to jest? O, jest piłka. Gotowi, chłopcy? Ready? Steady? Go! Brawo, Lemi! Brawo! Kto ma piłeczkę? Lemuś ma piłeczkę! Lemiś ma piłeczkę! Kto ma piłę? Lemi? Ja mam piłę, czy ty masz piłę? Lemiś ma piłeczkę! He, Wituś też chce piłeczkę. Pięknie, chłopcy. Pobiegać trzeba po polach. Gdzie piła? Gdzie piła? A gdzie jest piłeczka? A kto ma piłeczkę? Ja chcę piłeczkę. Ja mam, Lemuś masz. Dobrze, Lemi. Chodź. Vito. Wituś. Dobrze, Lemuś. Daj piłeczkę. O, wezmę piłeczkę. Lemiś, gotowy? Rzucam piłeczkę. Gotowy, Lemi. Lemi zawsze ready. Chodź do mnie, Lemi. Chodź. Siad, Vito. Lemi, siad. Dobrze. Nie podchodź tak blisko, Wituś. Bo chciałam coś nagrać, ale tu się rzucać i nagrywać to ciężko. No. Lemi, gotowy? Ready? Steady? Vito, siad. Dobrze. To chciał cię wyprzedzić falstartem. Go! Zobacz, wyprzedził cię! Mały diabeł ma! Nasz! Mały nasz diabeł ma! Tak! Ma Wituś, kto ma piłę, Lemi? Zabrać trzeba. Kto ma piłeczkę? Gdzie piłeczka? Gdzie piłeczka? Zabierz mu! Tak, on ci przynosi specjalnie, żebyś go ganiał. Zabierz mu Lemusia! Zabierz mu piłeczkę! Kto ma piłeczkę? A kto ma? A kto ma piłeczkę, Lemciu? Kto ma, Lemiś, piłeczkę? Położył ci, widzisz? Nie uciekałeś za nim. Lemi, poczekaj. Chodź, daj piłeczkę. Dobrze. Good boy. O, mam piłeczkę. Lemi, gotowy? Chodź. Ach, ty już się skradasz. Siad. Tak, och, ty jesteś już przyczajony, co? A tamten co? Wącha coś. Lemiś, gotowy? To go! Pięknie, chodź, Witunia. Pięknie, Lem. Pięknie, Lemi.
Słodziaki dwa. Tak, moje słodziaczki. Wybiegane takie. Tak. Piłeczkę mają. Co, Lemiś, ty gotowy? Gotowy jesteś, prawda? Ty jesteś gotowy. A tam leń za tobą leży. Leniuch mały. Nie, on tak się przyczaił za tobą, no. Vito? A nie, on się już zahipnotyzował na co? Na konika. No, gotowy jesteś, tak, Lemi? Ty jesteś gotowy, a ten? Zobacz, hipnotajza. Co tu z hipnotajzerem się dzieje? Zobacz, Lemiś, jaki hipnotajzer tu. No. Gotowi? Siad. Dobrze. Lemi, siad. Tak, ja wiem, ty powoli, bo ty już jesteś gotowy do rzutu. Gotowi są chłopcy, tak. A ty się już nie hipnotyzuj na tego konia, Vito. Konik sobie jest przywiązany, on się z wami nie będzie bawił. Ready? Go! Daj, rzucę ci drugą, Vito. Drugą rzucę. Dawaj! Ha, Lemi ma dwie! <laughs> Kto ma dwie piłki? Dawaj piłeczkę. Dawaj mi piłeczkę. Dobrze, tak, Lemiś masz jedną, a Wituś masz drugą. Gdzie są piłeczki? Gdzie są piłeczki? Tu jest jedna. Lemi, a ty jaką masz? Pokaż taką. Ja mam taką, powiedz. A chcesz którą? Tą Witusiową? Uch, ty. No, to ja rzucę tą. Dobrze. Lemi? Chodź. Siad, Vito. Który gotowy? Ready? Lemi, ready? Go! Dobrze, Lemi, dawaj, Lemiś, bo on chce ci zabrać. Jejku, ja znowu krzyczę. Na każdym filmie piszczę, krzyczę. Puu! Gdzie piłeczka piszcząca? Ten się chce bawić teraz, zobacz. <laughs> Bawić się chce. Bawić się chce z tobą. O, ja mam piłę. Dobre piesełki są moje. A na co, Wituś, patrzysz? Wituś coś zwąchał tu. Wituś zwąchał jakieś. Ja pokażę wam, na co on patrzy. Tam są koniki, nie widać. On tak uwielbia koniki, tak? Kto kocha koniki? Wituś. Tylko dlatego, że są duże. Prawda, Witek? Są duże i je kochasz. Zmęczeni? Co, zbieramy się, co, chłopaki?
<laughs> O, ten fucha. Witek nie chce iść. Nie chcesz iść, Wituś? Nie chcesz iść. Nie chcesz? Chcesz z Lemusiem się bawić? Chcesz z Lemusiem się bawić? Chodź, Lemusia, chodź. Chodźcie. Chodź. Chodźcie. Chodźcie. Chodź, Lemi. Nie chce Wituś iść, widzisz? Nie chce, on się chce z tobą bawić. Tak, chłopaki chcą się bawić. Tak. Wituś, chcesz się bawić z Lemisiem? Dobra, rzucę wam piłeczkę i musimy zmiatać do domu. Gotowi? Go! Good boy! Tak, dobry chłopiec. No daj, mały, daj. Daj, mój mały chłopczyku, daj. Dobrze, siad. Dobre chłopaczki moje. Gotowi? Go! Oto mały, zobacz, widzisz, Lemi, jaki szybki ten młodzio? Ten młodziak mój. <laughs> No, daj, Wituś. Daj. Dobrze. Dobrze. Gotowi? Lemi, ty teraz też siad. Sit. Good boy. Bardzo dobry chłopak. Chcesz być teraz pierwszy? Go! No Lemi, co ty? <laughs> Miałeś być pierwszy, Lemiś! No, miałeś być pierwszy! Zabierz teraz mu. Teraz trzeba mu zabrać. Lemi wyczeka moment. Ja znam te ich numery. Lemi wyczeka moment i zabierze. Prawda, Lem? Tak. O, teraz czeka, ten mu chce podać. <laughs> Kto bierze piłkę? Gdzie jest piłeczka? Dobrze, Lemi! I Lemi zabrał, dobrze. Pięknie, tak, Witusiu. Ładnie. Co tam wąchacie, chłopaki? Co oni tam zwąchali? Wito jak zwykle coś zwąchał. Lemi? Ale piękna pogoda się zrobiła. Przepiękna. Chodźcie. Chodź, Lemi, idziemy. Pięknie się zrobiło. A mamy dzisiaj chyba 17 listopad. Chodź, Lemi, idziemy.
Co tu, Wituniu? Piłka znalazłeś! Tak! No, daj. Daj. Siad. Fu! Do Lemisia. Do Lemisia. Tak, do naszego Lemcia. Jeszcze drugą musimy wziąć, żeby nie zostawić na polu. Chodźcie. Tak. Tą piszczącą weźmiemy. Lemi, tu idziemy. Chodźcie. Poczekaj, Wituś, nie podchodź jak on siusia. Chodź, Lemuś. A jeden i drugi, jak to chłopaki. Muszę obsiuśkać wszystko. Tak, Lemi? Chodź. Chodź, idziemy. Oj. Stabilizacja numer 0. Trzeba coś wymyśleć. Filmy jakości ble ble. Tak? Filmy jakości ble ble. Powiedz, Lemciu, tak? Tak? Mój ty piękny ty. Wito, chodź do nas. Kto tu biegnie? O, biegnie mały, mały człowiek. Znaczy mały pies. Tak, biegnie mały pies. Bo co może, co może mały Wituś. Tylko on to wie. Biegnij. Chodź, Lemi, piłeczkę weźmiemy. No idziemy, chodźcie. Już do domu, chłopaki, idziemy. Aż szkoda iść. Taka piękna pogoda. Nie, Lemi? Aż szkoda. Pewnie. No ale cóż. Pięknie jest. Ale pięknie, co Lemi, ale pięknie. No, chodźcie. Wituś, idziemy do domku? Do domku idziemy, chłopaku. Co? Powiedz. Powiedz kumplowi. Idziemy do domu, Lemiś. Co, jeszcze wam rzucić jedną? Wituś? Jeszcze jedną? Gotowi? Go! Wituś poszedł. Och, to jest turbinka mała. Co, Lemi? Turbinek poszedł. No, turbinek poszedł. Tak, ja rzucę ci tą. O, Lemi tą squeaky to lubi. Lemi, lubisz squeaky? A ja w tą rzucę. Go! Pięknie. Pięknie, Lemi. No już. Ślicznie, tak. Chodźcie, chłopcy. Jest i Lemiś, przyniosłeś piłeczkę. Tak, tak. Powiedz cześć wszystkim. My idziemy się jeszcze pobawić, zanim pójdziemy do domu. Pa! Pa, pa zrób, Wituś, pa, pa. Lemiś, pa, pa. <laughs>